Witam Was, moi drodzy. Wiem, że bardzo dawno nie nagrywałem nic, tak po prostu dla Was, ale nadarzyła się okazja, dlatego że yy, właśnie przyszedł do mnie komputer i monitor do salonu, tak dokładnie, yy, X COM, bo zamówiłem sobie komputer z X COMa, taki, w którym mogłem wybrać sobie różne części, co nie? Zmieniać sobie specyfikacje i właśnie dzisiaj jedziemy po monitor i komputer i zrobimy dla Was unboxing i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, robimy unboxing. Tutaj pokażę wam moje komputer. Tutaj jest gamer. Tutaj jest monitor, bo miałem wcześniej taki do dupy. No i będziemy otwierać. Robimy unboxing. Na górze, jak widziałem już, to jest pudełko. Trzeba wyjąć. Dobra, okej. Tutaj są różne te rzeczy, które trzeba podłączyć. Y, antenka, kable, jakieś śrubki. A, dobra, bo to jest do karty graficznej. Wyciągane. Jest napis. Tutaj. Teraz go położymy na biurku. Da radę? Da radę. Dobra, ładnie. Pięknie. I idealnie. Tak się prezentuje to, kochani. Ale to jest cudo. Drodzy Państwo, tak się prezentuje mój nowy komputer. Jak oceniacie? Pierwsza chwila, proszę Państwa. Włączył się. Ej, piękny jest. Piękny. Moi kochani widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Ten film nie miał być bardzo krótki ani bardzo długi. Po prostu chciałem pokazać, jak wygląda mój komputer. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Proszę was o łapkę w górę i subskrypcję, a także wejście na mojego Instagrama, w którym udostępniam wszystkie informacje związane z tym kanałem. Dziękuję za oglądanie. Siemano!